Hej, bestii.
Hej, paszczeciaro.
Muszę ci coś powiedzieć.
Ja tobie też.
Okej, to na raz, dwa, trzy.
No ok.
No dobra, to raz i trzy.
Dwa.
Mama mi kupiła 200 Robux.
Znalazłam sobie nową bestii. Znaczy, nie, to był żart. Dasz 50K?
Co? Nie, nigdy w życiu.
Dobra, pa, ty niczym się nie dzielisz, mam lepszą bestię. Papa szczeciaro.
Okej, muszę znaleźć sobie nową bestię. Tylko najpierw zmienię skina.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Po zmienieniu skina.
Okej, już, to teraz wejdę na Adopt Me i poszukam nowej bestii.
Gdy weszła w Adopt Me.
Hejka.
Hejka!
Dodać cię na grupkę?
No ok.